Panie Witku, mistrzu Witoldzie Zapało, w tym miejscu rozpoczynał pan swoją działalność dla Mazowsza. Pani Mira właśnie w tym miejscu przyjmowała pana do pracy i była to decyzja jak najlepsza zarówno dla zespołu, myślę, że i z satysfakcją dla pana. Ja dzisiaj chciałem życzyć panu z okazji jubileuszu jak najwięcej sukcesów w pracy nad choreografiami, które dają panu satysfakcję i chlubę zespołowi Mazowsze zarówno w kraju, jak i na świecie. Tak więc, panie Witku, wszystkiego dobrego, radości. Wspieram pana, jestem z panem. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Wszystkim się bardzo smutno zrobiło, bo rano zajęć dzisiaj nie było, a to dlatego, że niespodziankę na jubilata Mazowsze ma. Więc życzymy mu pomyślności, zdrowia, szczęścia, z pracy, radości. Niech nam żyje, niechaj nam żyje jak najdłużej. Chociaż krzyczy na nas tak często, bo powodów dajemy ze sto, lub nam dupy rosną z jedzenia i z siedzenia. Kiedyś przed laty pan Sietyński tańczyć i śpiewać nauczył wszystkich. Gdy go zabrakło, Mira Zimińska wzięła Zapałę, by pomógł jej. Nie tak by Mazowsze dziś lśniło, gdyby szefa przy nim nie było. On by dobył piękno folkloru i koloru. Więc najmilsze wszystkim, najdroższe stało się Zapały Mazowsze, a on skończył już 75 lat.
Mistrzu, szefie, Witusiu kochany. No i popatrz, jesteśmy tu, gdzie to wszystko się zaczęło. Nie wiem, czy pamiętasz, jak na tej sali strofowałeś moich rodziców, a ja jako mały dzieciak siedziałem na antresoli, przyglądałem się temu i im ty głośniej krzyczałeś, tym ja głośniej się śmiałem. Strasznie mnie śmieszyło, jak krzyczysz na moich rodziców. No i popatrz, lata mijają, dzieci siwieją, a ty wiecznie młody. Witku kochany, życzyć ci 100 lat to mało, bo ty jesteś już w wieczności, ty jesteś historią Mazowsza. Ale jest jeszcze jedna ważna sprawa. Jesteś jednym z ostatnich śladów mojego wspaniałego dzieciństwa. I za to ci serdecznie dziękuję. No i proszę cię, trwaj jak najdłużej. Jeszcze jedno, Witku, dziękuję ci za wszystko, co zrobiłeś dla Mazowsza, dla tych młodych ludzi, dla mnie. I przytulam cię do serca.
Maestro, z okazji wspaniałej uroczystości życzę Panu zdrowia, wszelkiej pomyślności, dalszych sukcesów w pracy i mam nadzieję oglądać jeszcze na scenie wiele Pana nowych choreografii. Cieszę się, że miałem szczęście spotkać Pana na swojej drodze i dziękuję za wszystkie wspaniałe wrażenia artystyczne, jakie dzięki Pana choreografiom doznałem.
All you need is love, love, love is all you need.
Panie Witoldzie, z całego serca, oby pan żył w nieskończoność. Wszystko przed panem. Pięknego, twórczego życia.
Mistrzu, jubilacie Witoldzie Zapało, żyj jak najdłużej i twórz nam te wspaniałe swoje dzieła, które są chlubą zespołu Mazowsze i naszego pięknego kraju. Wszystkiego dobrego od wszystkich, zapraszam do pochylenia tortu.
Powiem wam, że jestem Wzruszony. Nasze pieśni, które tworzył Sybietyński na bazie tak wspaniałego folkloru ludowego i narodowego, że nasze kostiumy przez was prezentowane w świecie taki mają poklask. I wszyscy moi koledzy, którzy tworzyli, począwszy od Babińskiego, później i Hryniewiecka, i Kaniorowa, i Kamińska, i Kiliński, i pani Niżańska, i wszyscy inni życzliwi ludzie, którzy tu pracowali i tak ze mną serdecznie współpracowali, że razem wypracowaliśmy sobie jakiś styl mazowszański i jaki mnie powierzyli, jaki we mnie inwestowali moi pedagodzy, począwszy od lat 50. I sądzę, że oddaję wam to z nawiązką. Czy mądrzejszy? Nie wiem.
Happy birthday, Mr. Wituś. Happy birthday to you.
I co mam jeszcze powiedzieć? To, że was wszystkich bardzo, bardzo kocham.
Cieszę się, że pana znam. W hołdzie dla pana talentu.
Szefie, szef już tyle życzeń dostał, że jedyne, co mogę szefowi powiedzieć, ja, Krzysio Kurlej, to to, że ja szefa również w sercu noszę.
Życzę panu dużo zdrowia i dużo siły do pracy, a także czekam na kolejne kostiumy do naszego muzeum.
Wszystkiego najlepszego, panie Witoldzie.
Szefie, życzę dużo, dużo zdrówka i uśmiechu każdego dnia.
Szefie, to ja też.
Szanowny panie Witoldzie.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Szefie, wszystkiego najlepszego.
I zdrowia.
Kochany szefie.
Drogi Witeczku. Wszystkiego najlepszego.
Szefie, I love you.
Szefie, wszystkiego najlepszego od Piotrków, kiełbasy i Wiotkiego.
100 lat dla szefa!
Wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, szczęścia.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Już?
Ja również życzę ci tego samego.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Już?
Wszystkiego najlepszego, kochany szefie.
Kochany szefie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin 25 oczywiście. Życzę ja, ulubienica twoja.
Nie wiem co.
Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i powodzenia.
Życzę szefowi dużo zdrowia.
Panie Witoldzie, ja również dokładam się do najlepszych życzeń.
Szefie, tutaj od całej mojej grupy warsztatowej i od asystentki Wioli.
100 lat zdrówka, w ogóle jak najwięcej takich choreografii.
Miłości, seksu, namiętności i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze od Piotrusia.
Wszystkiego najlepszego, szefie.
Parabéns pra você.
Miłego.
To znaczy <laughs> wszystkiego najlepszego po portugalsku.
Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego.
I żeby szef już na mnie więcej nie krzyczał. Błagam, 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 błagam.